Następny punkt programu, idziemy na masaż. Hej!
You want that? Thank you. No.
Kapkunka. Dzisiaj wybieramy sobie dwa masaże dziecięce oraz jeden masaż stóp ze scrubbingiem.
No, that's us. That's good. Better than the two. This is why it's the magic town. And also, the best thing about it, you get splashed by the water.
Mamy fajną wodę. Dalej. Wow, ale blisko morza dzisiaj jest, widzieliście?
Whoa.
Jest dosyć wzburzone.
Sorry, Mama.
Uwaga, nie upadnij.
There's islands over there.
No. Ale jest dosyć czyste niebo, więc widać wyspy.
Mama, look, birdie.
Aha.
He's looking at the sea. He's on it. I'm putting my face in the cake.
Nikogo dzisiaj nie ma, tak jak to w niskim sezonie po prostu jest, że jest pusto. Kawiarnia jest całkiem pusta. Dopiero to w zasadzie, jeżeli jacyś turyści jeszcze są na wyspie, to wychodzą wieczorem.
Oh,
Masaż zaraz się rozpocznie. Czekamy tylko, aż przyjdą panie, które będą nas masować.
Don't take it. That's so pretty.
Wow! Tosia dostała swoją torbę, którą zamówiliśmy i pani zrobiła jej. Teraz pasuje ci do stroju, do spodni, do wszystkiego.
I'm gonna put this. <laughs> Mama.
Przed każdym masażem, wejściem na łóżko masażysty bardzo potrzebne jest umycie stóp. Pójść zrelaksować z mamą. Ja taki masaż bezdotykowy lub mało dotykowy, czyli masaż stóp, a właściwie scrubbing, ponieważ od wody solnej zaczęła mi bardzo skóra schodzić, też trochę opalenizna, więc trzeba zrobić z tym porządek. A dziewczyny oczywiście full wypas, biorą sobie masaż całego ciała. <laughs> Pierwszy raz w życiu mam scrubbing stóp i ogólnie spodziewałam się takiego szczotkowania i nieprzyjemnego dość masażu, ale pani coś tam delikatnie nakłada na moje stopy, nie wiem, jest to dosyć zimne i bardzo przyjemne. Naprawdę na razie scrubbingu jakiego takiego nie czuję. Przy scrubbingu stóp otrzymałam właśnie całościowe, czyli masaż uciskowy całego ciała, co było <laughs> bardzo fajne, bo nie było tak intensywne, a jednocześnie odprężające. Nawet masaż głowy, jak widać. Teraz pani ściąga tą pastę, którą tam nałożyła na mnie i pewnie będzie szorowanko.
A dziewczyny pełny relaks. Prosto. Patrzcie, domki są tutaj na wzniesieniach. Ciekawe osiedle znaleźliśmy zaraz koło naszego hotelu, gdzie właśnie są wszystkie koguty i kurki. A tutaj przyszliśmy, ponieważ na Facebooku pokazało mi się, że tu są najlepsze serniki w całym mieście, więc idziemy zobaczyć. Można wejść do restauracji właśnie tędy.
No shoes, Mama.
No shoes. Restauracja nazywa się restauracją na drzewie i rzeczywiście musieliśmy do niej wejść trochę od tyłu, ale od przodu też są fajne schody. A w menu restauracji jest super, super sernik, quiche, różne takie fajne ciasteczka. Do tego można wypić kombuchę, czyli bardzo zdrowotnie. Mamy tutaj muffinki, ciasto kokosowe, ciasteczka. Wszystko jest w lokalu klimatyzowanym, bardzo ładnie tutaj przygotowane. Dodatkowo można napić się bardzo zdrowotnych rzeczy, jak na przykład matcha albo jakichś nutri-drinków. Tutaj dostępne są też kombucha. Dziewczyny zamówiły sobie po brownie, okej. A pani nam przyniosła taki duży dzban, właściwie butlę wody i kubeczki. Dziewczyny dostały swoje ciasteczko.
Oh, put this on. Oh, this is hot.
Hot chocolate.
This hurts. Just put it on. It doesn't matter if it's hot. It's supposed to be cold.
Niam, niam.
They're decorating.
<laughs> Najpierw sobie udekorują swoje brownie, a potem zjedzą. Tak to wygląda.
Don't put it on the camera.
<laughs>
You should.
Chocolatey, huh?
Why is it cooled down so quickly? Why do brownies cool down so quickly?
So nice.
Where is the daddy?
Yes. <laughs>
<laughs> Not daddy.
Więc bardzo fajna, klimatyzowana, malutka restauracyjka, kawiarenka, gdzie zakupiliśmy mój ulubiony sernik. No i teraz, jeżeli się okaże, że ten sernik jest dobry, to w sumie trochę źle, bo ta kawiarnia jest dosłownie na rogu, tu gdzie mieszkamy. Z tyłu jak się odwrócimy, to tam zaraz jest nasz dom. I właśnie stąd dobiegają te dźwięki koguta. A jeszcze te domki wokół restauracji z tyłu, to jest takie wejście tylnie do restauracji. Są takie domki właściwie na wysokim podbiciu, jak widzicie. I one są zamieszkałe. Tutaj chyba można wynająć jako turyści i sobie mieszkać. Takie ciekawo dzikie miejsce. Zaraz za naszym płotem. Tu przebiega nasz płot.
There is lava. Mama, this one's lava. Don't do anything. No, it's not lava. Mama, Mama, don't do anything to him. Otherwise she'll scratch you. Hard as she can.
I tutaj właśnie są koguciki, które tu mieszkają.
That's a big cat. Oh no.
Podejrzewam, że jest to też teren, gdzie zamieszkują lokalni ludzie.
Oh, sorry, they're just playing.
O, to wygląda jak dom lokalny. I tutaj też wygląda jak dom lokalny. Albo jakaś taka chatka dla kurczaków, nie wiem. Nie znam się na tym, ale tak to wygląda.
Oh, it's chicks.
Stąd dobiegają właśnie odgłosy koguta codziennie rano.
Mama, look what. Mama, look, chickies.
Tu mamy kogutki, kaczuszki.
Mama, just record those ones.
To jest właśnie u nas za bramą. <laughs>
Mama, don't worry. They're trying to chase you. They're trying to chase us.
Kurki chcą jeść coś.
These chickies are not
W tym urokliwym miejscu, w środku dżungli, za moim płotem, to tutaj, słuchajcie, jest domek do wynajęcia.
scared. Mama, the chicks are following. They want your food.
Można jak najbardziej sobie wynająć tu taki malutki domek.
Oh,
A z tego domku tutaj widać dach mojego domu.
look at that big one.
Nie no, bardzo ciekawe miejsce. Z ciekawości może wyślę SMS-a się zapytać, ile ten domek kosztuje.
Oh, they go to the phone.
To jest w ogóle chyba jakieś takie osiedle. Chodźcie, idziemy na nasz motosaj, który tam już czeka.
<laughs> Mama, look, a duck. Chair. I did that already.
That's like kissing the
A, oj, coś się potargałaś.
Did you get the kitty?
Piękna jest.
No,
O, gotowa?
No.
Hmm?
She's still a little tangled.
Idziemy, Spajku?
Mommy, she's still a little tangled.
Hello, friend.
Yes, Grace is ready.
I'm gonna redo my cake because this might be too hard.
Yeah. Nice.
Oh, look, another friend.
Chodź. O!
Which has an actual head.
Idziemy, Spajku.
Come on then.
Okay. Good night, my little one. There you go.
Good night, baby. Thank you. Just
Mama, I can see her.
Bye bye, Gracie. Pa, pa. Pa.